Rozwiążmy dziś problem górki lodowej, a mówiąc bardziej naukowo, równi pochyłej bez tarcia. Naszym problemem będzie zagadnieniem, na które będziemy chcieć sobie dzisiaj odpowiedzieć, będzie jak znaleźć przyspieszenie ciała, które zsuwa się z takiej górki, czyli z równi pochyłej o kącie nachylenia, który zaznaczę tutaj, o kącie nachylenia alfa. To jest kąt między powierzchnią równi a poziomem. Zapiszmy sobie, czego szukamy. Przyspieszenia ciała. Na razie rozpatrujemy sytuację bez tarcia, nie uwzględniamy tarcia, dlatego mówię, że to jest rodzaj górki lodowej. Zagadnienia z dynamiki najwygodniej jest rozwiązywać wtedy, kiedy narysujemy sobie wszystkie siły działające na ciało. Zajmijmy się w takim razie tym. Będę umieszczać początek tych sił w środku masy. Ciało tutaj może być jako punkt rozpatrywane, chociaż ma wymiary, ale nie obraca się. No i w takim razie jakie siły działają na nasze ciało umieszczone na równi pochyłej? Oczywiście działa siła ciężkości. Siła ciężkości, może linią prostą, działa pionowo w dół. Narysuję ją taką dość długą. Chodzi o to, żeby bardzo wyraźnie było widać całą konstrukcję każdej z sił, żebyśmy nauczyli się to bardzo poprawnie rysować. Nazwijmy ją na razie FC. Oczywiście siła ciężkości na powierzchni Ziemi. Możemy od razu napisać, że to jest M razy G. No dobrze, ale ciało zsuwa się wzdłuż powierzchni równi, a siła działa pionowo w dół. Ciężko będzie przyspieszenie, na pewno ruchu tego ciała będzie zwrócone wzdłuż powierzchni równi, więc trzeba coś zrobić z tą siłą ciężkości, żeby znaleźć wypadkową siłę działającą właśnie wzdłuż równi. No więc rozłożymy naszą siłę na dwie składowe. Jedna składowa to będzie właśnie ta składowa działająca wzdłuż powierzchni równi. Już ją tutaj rysuję. A druga składowa, prostopadła do niej, to jest składowa, która musi być skierowana w tę stronę, no bo ja chcę rozpatrywać dwie siły, które w efekcie, jako ich suma, to będzie właśnie siła ciężkości. No to trzeba to teraz elegancko uciąć w tym miejscu Żeby suma tych, to jest tylko przypadek, że to akurat tutaj na końcu równi się nam urwało, no ale już niech tak zostanie. Zetrę końcówki tych linii elegancko, tak. No i teraz od razu widzicie, jak konstruować rozkład siły mg na dwie składowe. Jedna tu, druga tu. Podpiszmy te siły. Tę sobie nazwę FS, bo to tak przyjemnie jest, to jest siła ściągająca. A tę składową nazwę FN, bo to jest siła naciskająca na równię. Siła naciskająca zawsze działa prostopadle do powierzchni, na której się dane ciało znajduje i wywołuje nacisk na tę powierzchnię. Ja mogłam tu narysować jeszcze siłę nacisku, ale już działającą na powierzchnię równi. Może ją narysuję w innym kolorze, tak żebyście mogli ją zobaczyć. Otóż siła naciskająca wywołuje nacisk, ale oczywiście ten nacisk działa na powierzchnię równi. Ona jest co do długości równa, więc zaznaczę ją sobie tutaj. O, to jest, i teraz tak, żebyśmy nie mylili, to jest siła naciskająca i to jest składowa siły ciężkości, a to jest ta siła naciskająca powoduje, że jest siła nacisku działająca na powierzchnię równi. Skoro istnieje siła nacisku wywierana na powierzchnię równi, no to zgodnie z trzecią zasadą dynamiki, z kolei na to ciało, które naciska na równię, działa siła reakcji od podłoża. Jak działa? No, pionowo w górę i jest równa sile nacisku, czyli jest też równa sile naciskającej, bo te dwie siły przecież oczywiście też są sobie równe. O, dobrze. I podpisujemy siła reakcji FR. Co wynika z naszej konstrukcji? No, przede wszystkim należy zwrócić uwagę, że suma sił FS i siły FN, siły naciskającej, jest równa ciężarowi, czyli M razy G. Czyli ja siłę mg mogę zastąpić tymi dwiema siłami. Dalej widać, że suma siły naciskającej Fn I siła naciskająca, żeby tutaj nie, to jest ta siła, o, ta tutaj, żeby nie było wątpliwości, i siły reakcji podłoża są równe 0. W takim razie możemy napisać, że jedyną siłą niezrównoważoną, wypadkową działającą tutaj na nasze ciało w takim razie, ponieważ te dwie siły, ta siła i ta siła nawzajem się równoważą, została siła Fs. I w takim razie zgodnie z drugą zasadą dynamiki, z drugiej zasady dynamiki wynika, że masa razy przyspieszenie naszego ciała, które jest równe sile wypadkowej, a ponieważ siła jest równa sile wypadkowej, a ponieważ siła wypadkowa to jest M razy, jest równe Fs, prawda? Czyli masa razy przyspieszenie jest równe F razy S. No dobrze, ale jak wyznaczyć tę siłę Fs? No to teraz troszkę geometrii. Mamy tutaj sporo trójkątów. Zauważmy, że ten kąt nachylenia równi alfa, który jest tutaj, znajduje się także w tych trójkątach tutaj wynikających z rozłożenia siły mg w tym miejscu albo tutaj w tym miejscu. Natomiast te dwa kąty, ten kąt i ten kąt, to są kąty proste. No to w takim razie, po pierwsze, stosunek wartości siły Fs do siły mg, popatrzmy na rysunek, Fs to jest to, do mg, to jest przeciwprostokątna, to jest sinus kąta alfa. No to w takim razie Fs jest równe M razy G razy sinus kąta alfa. Najlepiej wpisać to w tej kolejności. Z kolei stosunek siły naciskającej do M razy G to jest kosinus kąta alfa. No i w takim razie wartość tej siły naciskającej to nam się przyda w przyszłości, to jest M razy G razy kosinus kąta alfa. Bardzo polecam, żeby to sobie przećwiczyć, narysować, tak żeby z dużą wprawą zawsze w ten sposób rozkładać te siły. To jest bardzo ważne. No to jeśli to wykorzystamy, że Fs to jest mg sinus kąta alfa, i zapiszemy sobie, to otrzymujemy taki wzór na przyspieszenie. Na razie na drugą zasadę dynamiki. MA równa się M razy G razy sinus kąta alfa. Masa, jak widać, nie gra tutaj żadnej roli. Otrzymujemy wzór. Przyspieszenie A na równi to jest G sinus kąta alfa. Warto sprawdzić, jak już mamy jakieś rozwiązanie, o A równa się oczywiście, A równa się G razy sinus kąta alfa. Tak zwane warunki brzegowe, czyli sytuacje skrajne, czy one się zgadzają z tym, co możemy przewidzieć, w ogóle nie rozwiązując takiego problemu. Tutaj jest to banalnie proste, ale w różnych bardziej skomplikowanych sytuacjach warto się zastanowić. Jakie to są warunki brzegowe? No, pierwszy jest taki, że nasza równia przestaje być równią, czyli kąt nachylenia jest równy 0 stopni. Co wtedy możemy powiedzieć o zsuwaniu się ciała? No nie będzie zsuwania się, powinno być A równe 0. Zobaczmy, czy tak jest. A jest równe G sinus alfa, sinus 0 stopni jest 0. No i z tego wynika, że A wtedy rzeczywiście jest równe 0. Druga skrajna sytuacja, tak zwana brzegowa, to jest z kolei zamiana górki w pionową ścianę, czyli kąt alfa równy 90 stopni. Sinus 90 stopni wynosi 1. No a jeżeli to jest pionowa ściana, to ciało nie będzie się zsuwać z powierzchni równy, tylko będzie spadać swobodnie, a spadek swobodny no to jest przyspieszenie ziemskie i rzeczywiście A wtedy jest równe G, skoro sinus 90 stopni jest równy 1. Te warunki brzegowe bardzo elegancko nam tu wychodzą. Dla przykładu, jeśli na przykład kąt nachylenia równi wynosi, no ja tutaj zrobiłam taki kąt, żeby to nie było 45 stopni, bo wtedy trudno te kąty wyznaczyć. Powiedzmy, że jest 30 stopni. Ile wtedy będzie wynosiło nasze przyspieszenie A? No A jest równe G razy sinus 30 stopni i to jest G razy 1 druga. 1 druga przyspieszenia ziemskiego mamy wtedy, kiedy kąt alfa, kąt nachylenia równi jest 30 stopni. Wbrew pozorom, jeśli ktoś jeździ na nartach, to pewnie wie, że taki kąt nachylenia to jest bardzo duży kąt i jak się stoi na takiej górce, to ona rzeczywiście jest naprawdę bardzo stroma i nie jest to już prosto, tak bardzo prosto z niej zjechać. W następnym filmie zajmiemy się rozwiązaniem tego zagadnienia Z uwzględnieniem również tarcia.